Cosmos Nowotaniec i Izolator Boguchwała trzymają formę na początku sezonu. Obie ekipy nie tracą punktów, a w ostatniej kolejce mierzyły się z solidnymi rywalami. Prezentujemy CzwartoLiGolazo, cotygodniowy magazyn goli czwartej Ligi Podkarpackiej. Jeśli podoba się Wam nasz program, to napiszcie o tym w komentarzach i dajcie łapkę w górę. Zachęcamy do obserwowania nas na Facebooku i subskrybowania kanału Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej na YouTubie. W środę odbyła się trzecia kolejka czwartej ligi, zatem na początek rzut oka na zestaw par. Ciekawość rozbudzał na pewno pojedynek Kosmosu Nowotaniec z JKS-em Jarosław. Dobrze zapowiadały się też inne mecze Legionu Pilzno z Czarnymi Jasło czy Stali Łańcut z Iglopolem Dębica. Wszystkie spotkania trzeciej kolejki poprzedzone były minutą ciszy po śmierci Dawida Kaszuby, a mecz Wisłoka Wiśniowa, którego Dawid bronił barw z Sokołem Nisko, został odwołany. Najszybciej tego dnia na boisko wybiegli piłkarze w Przemyślu, gdzie w starciu dwóch beniaminków Polonia podejmowała Stal Gorzyce. Gospodarze głodni pierwszego zwycięstwa w sezonie ruszyli na rywala i już w trzeciej minucie po akcji prawą stroną gola na 1-0 zdobył Miłosz Gierczak. Kwadrans później Barcelonka wyprowadziła drugi cios. Po znakomitej zespołowej akcji wynik meczu podwyższył z bliskiej odległości Szymon Płocica. Z czasem odważniej zaczęli grać goście. W 36 minucie mieli rzut karny, którego na gola zamienił Rafał Machowski, a kilka minut później Gustavo Martins, autor jednego z najładniejszych goli drugiej kolejki, ponownie popisał się pięknym strzałem zza pola karnego. Niemniej urokliwym uderzeniem popisał się w 59 minucie Miłosz Gierczak i Polonia ponownie była na prowadzeniu. Gdy wydawało się, że popularna Barcelonka sięgnie po komplet punktów, w doliczonym czasie Machowski podał w pole karne do Wiktora Garstki, który wyrównał stan meczu. Polonia Przemyśl, Stal Gorzyce 3-3. Z Przemyśla przenosimy się do Nowotańca, gdzie rozgrywało się starcie wagi ciężkiej. Kosmos podejmuje JKS Jarosław. Lepiej w mecz weszli gospodarze, bo już w 7 minucie po wrzutce z wolnego Nazara Werbinija gola na 1-0 zdobył Krystian Kalemba. Taki wynik był do przerwy, a po zmianie stron w 51 minucie było 2-0. Strzał jednego z graczy Kosmosu odbity przez Maksyma Goridowa dobił Besserra. Jarosławianie zdobyli gola kontaktowego w 66 minucie, a głową do siatki trafił Mateusz Podstolak. Ostatni kwadrans podopieczni Grzegorza Pastuszaka bronili się w dziesiątkę, bo czerwoną kartką został ukarany Stanisław Mikicej. Cosmos Nowotaniec, JKS Jarosław 2-1. W Boguchwale również spotkały się drużyny typowane do wysokich miejsc. Izolator mierzył się z KS-em Wiązownica. W 9 minucie wynik meczu otworzyli goście. Po podaniu Kamila Maska akcję świetnie wykończył Grzegorz Płatek. Przyjezdni utrzymali prowadzenie do drugiej połowy. Po zmianie stron Izolator zaatakował jeszcze mocniej i przyszły efekty. W 50 minucie po zespołowej akcji gospodarzy Dominik Pikiel wyrównał na 1-1. 3 minuty później gospodarze byli już na prowadzeniu. Piłka po strzale jednego z miejscowych odbiła się od słupka, a z dobitką zdążył Mateusz Bieniek.
Wynik meczu w 61 minucie ustalił strzałem głową po rzucie rożnym Mikołaj Marciniec. Izolator Boguchwała KS Wiązownica 3-1. W Ropczycach zaczęło się od pucharu dla miejscowej drużyny za awans. Dla Błękitnych nie był to jednak do końca szczęśliwy mecz. W 66 minucie po strzale z kilkunastu metrów Piotra Lorenza goście objęli prowadzenie i taki wynik utrzymał się do końca spotkania. Błękitni Ropczyce, Ekoball Stal Sanok 0-1. Bardzo podobnie było w Łańcucie w meczu wysoko notowanych ekip. Stal podejmowała Iglopol. Tu również po bezbramkowej pierwszej połowie jedyny gol padł w drugiej. W 67 minucie Karol Wojtyło trafił w słupek, a skuteczną dobitką popisał się Paweł Piątek. Stal Łańcut, Iglopol Dębica 1-0. Z Łańcuta przenosimy się do Krosna. Tam bowiem Karpaty spotkały się z LKS-em Czeluśnica. Faworytem byli miejscowi, ale pierwsze 45 minut nie potrafili przekuć swojej przewagi na gole. Po zmianie stron było już lepiej. W 47 minucie rezerwowy Filip Czop zagrał do Kamila Raduila, który otworzył wynik meczu. Potem swoje 5 minut miał Alessandro. Kolumbijczyk sprowadzony z Nafty Jedlicze zaprezentował dwie znakomite indywidualne akcje. Pierwszą w 63 minucie przy linii końcowej boiska, a drugą, gdy poprowadził piłkę niemal od połowy boiska. Karpaty Krosno, LKS Czeluśnica 3-0. Kolejny rywal Karpat, Czarni Jasło, mierzył się na wyjeździe z Legionem Pilzno. W 40 minucie Adrian Nowak zagrał do Radosława Macnara, a ten strzałem z pola karnego dał prowadzenie Jaślanom. Kilka minut później w podobnej sytuacji znalazł się Nowak i podwyższył na 2-0. Legion Pilzno, Czarni Jasło 0-2. Ten odcinek CzwartoLiGolazo kończymy pojedynkiem Beniaminków w Błażowej, gdzie zawitał ŁKS Łowisko. Pierwszy gol w tym spotkaniu padł w 42 minucie. Po akcji Damiana Barana i Bartosza Tłuczka do siatki trafił Rafał Walas. Kolejne gole padały już po zmianie stron. W 56 minucie pięknym strzałem z ponad 20 metrów popisał się Krzysztof Kumieniak i mieliśmy remis. 2 minuty później po wrzutce z autu i podbramkowym zamieszaniu przyjezdni objęli prowadzenie po golu Sylwestra Stańko. Ten sam gracz w 75 minucie podwyższył na 3-1 po tym jak otrzymał długie podanie i bez zastanowienia huknął na bramkę Radosława Dąbrowskiego. Błażowianka szybko odpowiedziała celnym strzałem głową Łukasza Trzyny. Gospodarze uratowali punkt w doliczonym czasie gry, a po raz drugi w tym meczu na listę strzelców wpisał się Trzyna. Błażowianka Błażowa, ŁKS Łowisko 3-3. Mecz Wisłoka Wiśniowa z Sokołem Nisko został przełożony na 24 września z powodu śmierci bramkarza gospodarzy Dawida Kaszuby, którego koledzy z boiska i bliscy pożegnali dzień później. Trzecia kolejka potwierdziła, jak ciekawa jest czwarta Liga Podkarpacka. Były zwroty akcji, jak w meczach w Przemyślu i Błażowej, ale też piękne bramki. Kawał dobrego futbolu zobaczyli kibice w Nowotańcu.
Na czele tabeli nadal Cosmos i Izolator Boguchwała, którzy w tym sezonie jeszcze nie stracili punktów. Za nimi dwie stale z Łańcuta i Sanoka. Na drugim biegunie wciąż na pierwsze punkty czekają Wisłok Wiśniowa i LKS Czeluśnica. Kolejne mecze już w weekend. W piątej serii gier również nie powinno być nudno. Choćby ze względu na niezwykle ciekawie zapowiadające się starcie Czarnych Jasło z Karpatami Krosno. Nudy nie powinno być też na innych boiskach, gdzie wszystkich serdecznie zapraszamy. A my spotkamy się za kilka dni podczas kolejnej odsłony CzwartoLiGolazo.